Cześć kochani, witam Was serdecznie w nowym filmiku. Dzisiaj mam dwie zdrapki tylko, za to dwie wielkie zdrapki. Moja ulubiona zdrapka, poprawiam sobie nimi humor po ostatnich bardzo średnich odcinkach, żeby nie powiedzieć bardzo złych. No, zobaczymy, czy mi coś to poprawi humor, coś tutaj będzie ciekawego, czy bardziej mnie pogrąży. <clears throat> No dobra, ale jest nowy rok. Nie można tracić nadziei już na początku, prawda? Zaczniemy sobie od zdrapki z numerem dziewięć, a taka mi się wyja, mam jeszcze z numerem osiem, no zobaczymy. Zaczniemy od gry pierwszej, szukamy siódemki, a mamy, o, mamy siedem. <laughs> Jakie to miłe uczucie. Portfel, perła, worek, złoto, naszyjnik, korona, plik, pierścionek i perfumy. Gra druga, może zobaczymy, co jest w bonusie, sto i dwieście, a muszą być dwie takie same kwoty. Tutaj szykuję, szukamy takich liczb trzydzieści trzy i czterdzieści dwa lub czterdzieści dwa, a mamy trzydzieści dwa, pięćdziesiąt, czterdzieści jeden, trzydzieści cztery, cztery, trzydzieści siedem, czterdzieści pięć, czterdzieści trzy, siedem, czterdzieści, trzydzieści jeden, czterdzieści osiem i sześć. Czyli tutaj jest pusto. Zobaczymy grę trzecią. Mamy sześćdziesiąt i trzydzieści. Szkoda, że się nie sumują. Poszukamy sobie tutaj jakich liczb? osiem i osiemnaście. A mamy piętnaście, siedemnaście, dziesięć, siedem, dwadzieścia dwa, czterdzieści siedem, dziewiętnaście, dwa, dwadzieścia osiem, czterdzieści cztery, dwadzieścia i dwadzieścia sześć. No dobrze, to sprawdzimy sobie tą siódemkę tutaj. O, patrzcie. Mamy sześćdziesiąt złotych, super. Czyli jesteśmy na zero. <clears throat> Zobaczymy sobie jeszcze tą drapeczkę, może coś tutaj będzie. A nóż widelec. Szukamy siódemki, a mamy worek, kufer, perła, pierścionek, trofeum, lustro, perfumy, plik, portfel i złoto. <clears throat> A nie, gra druga. Yy, może zobaczymy bonus od razu, czterysta trzydzieści, niestety nie ma, a szukamy, czego my tu szukamy? dziesięć i dwadzieścia jeden, a mamy dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, jedenaście, dwadzieścia, czternaście, dziewięć, trzydzieści osiem, siedem, pięćdziesiąt, dziewiętnaście, czterdzieści pięć i czterdzieści trzy. No i może jeszcze coś będzie w tej grze trzeciej. W bonusie mamy dwie różne kwoty, więc nie. I szukamy sobie dwadzieścia osiem i szesnaście, a mamy pięćdziesiąt, czterdzieści siedem, czterdzieści sześć, czterdzieści dziewięć, czterdzieści cztery, dwadzieścia sześć, czterdzieści osiem, dwadzieścia siedem, czternaście, dwadzieścia pięć i dwadzieścia dziewięć i siedemnaście. Także tutaj nic nie ma. Dobra, ale ta zdrapka dała nam zwrot za dwie zdrapki, także no, nie jest źle. No nic, dziękuję za oglądanie. Życzę miłego dzisiejszego dnia. Ja idę dalej chyba odsypiać po wczorajszym Sylwestrze, bo nagrywam to na bieżąco, chcę to puścić za chwileczkę. Mam nadzieję, że już powstawaliście wszyscy, że Sylwester Wam się udał. No i co, życzę Wam szczęśliwego nowego roku, dużo zdrowia, dużo wygranych, dużo zwrotów, przede wszystkim zwrotów, żeby dwa tysiące dwudziesty wyszedł na plus, sumując wszystkie Wasze drapanie i moje też. No to życzę nam wszystkim drapiącym wszystkiego najlepszego. Pozdrawiam, buziaczki, pa!